Oło! O kurwa, kim jesteś? widziałeś. O, Kto tu kurwa? To miata, ta Ojej. Chyba do, do prania. No letko. Pozdrawiam. Pozdrowienia z, ma z Mazur. No i dla tych, co taczki wygrywają, czyli my, to my jesteśmy ci, co wygrywali. Cześć. Mm. Chodźcie, kurwa, gibony. Małpy zajebane. Mężczyzna ma taki niorytm. Ten śmietek tak nie. i tak nagle. A Najbardziej mnie boli bzuch ze śmiechu ogólnie. Mięteń. Chuj, nie ma. Nie tak pojesz. to pojesz, nie ma. Kaszluć. No Mietek, stawa. Chodź, nie tak chodź, idziemy. Nie rób w cew. Nie rusz wyjebajcie i stajesz i